Cześć kochani! Zbliża się premiera mojej najnowszej książki i tak właściwie niedawno uświadomiłam sobie, że nigdy o niej nie mówiłam. Nigdy, znaczy mówiłam, tak, wrzucam tam foty na Instagrama, Facebooka i tak dalej, ale tak naprawdę nigdy nie wyjaśniłam, czym ona jest, dlaczego ją napisałam i co się w niej zawiera. Więc chciałabym to zrobić teraz i proszę, obejrzyjcie do końca ten filmik, bo tak naprawdę w niej zawiera się cała moja filozofia i cała tajemnica mojego sukcesu. A tajemnica mojego sukcesu, tego jak wyszłam z choroby, jak poradziłam sobie z różnymi problemami w moim życiu, jest właściwie bardzo, bardzo prosta. Zainstalowałam sobie tutaj dobre nawyki. I tylko tyle. Ja zawsze przykładam ogromną wagę właśnie do, do nawyków, tak? Do tego, czy, co robimy na co dzień, do tych takich małych, małych rzeczy, które wydają nam się czasami zupełnie bez znaczenia. A tak naprawdę to te właśnie małe rzeczy powtarzane codziennie, raz na tydzień, przez, przez ileś tam lat, powiedzmy, robią ogromną, ogromną różnicę w naszym życiu. Także jak wiecie, na początku moją pierwszą książką była książka Wilczo Głodna, typowo o tym, jak wyjść z bulimii. I tak właściwie stwierdziłam, kiedy ją skończyłam, że jakby dobrze, wyjście, wyjście z bulimii, wyjście z kompulsywnego objadania się to jedno, ale tak właściwie po co wchodzić w tą bulimię, po co wchodzić w kompulsywne objadanie się, po co wchodzić w ogóle w zaburzenia odżywiania. I chodziło mi po głowie ta taka nieznośna myśl, że ja muszę też przekazać moją, tą moją message, moją wiadomość dziewczynom, kobietom, także mężczyznom, którzy jeszcze jakby nie poszli tą drogą zaburzeń odżywiania. I doszłam do wniosku, że młode dziewczyny zawsze będą się jednak odchudzać, tak? Taki mamy jakby stereotyp, taki mamy obraz kulturowy kobiety, że kobieta musi być szczupła, więc dziewczyny będą się odchudzać. I jakby nie ma sensu mówienia im, że, że mają się nie odchudzać, masz kochać swoje ciało takie, jakie jest, masz je zaakceptować. Okej, to też jest ważne, ale czasami faktycznie e, złe nawyki żywieniowe wyniesione z domu, jakieś, e, nie wiem, wiadomo, tak, jedzenie chipsów, czekolad i faktycznie wchodzisz w wiek dojrzewania i nagle się orientujesz, że masz piętnaście kilo za dużo, czy, czy cokolwiek. I faktycznie czasami jakby jest potrzebne, tak, żeby, żeby zacząć się więcej ruszać, zmienić swoje nawyki żywieniowe, zacząć jeść lepiej i w efekcie schudnąć. Tylko na przykład tak się stało w moim przypadku, że ja właściwie wpadłam w bulimię Kiedy chciałam się tylko trochę odchudzić, ale zrobiłam to tak głupio, tak bez sensu, tak nieumiejętnie, że właśnie miałam potem problemy przez kolejne piętnaście lat, zniszczone życie i tak dalej. I stwierdziłam, że właśnie chcę napisać książkę dla dziewczyn, jak schudnąć, jak zacząć ćwiczyć, jak być fit, które jeszcze jakby nie mają tego problemu, nie mają tych doświadczeń. I powiem Wam, że w zeszłym roku, to było w kwietniu, brałam prysznic i pod tym prysznicem w ogóle przyszło do mnie to olśnienie, że właśnie jak ta książka będzie wyglądała, jaki to będzie koncept i naprawdę w tym jednym momencie miałam zupełnie jasno, jasno cały ten koncept, ca- całą tą książkę. Naprawdę to się nazywa olśnienie, tak? Więc miałam takie olśnienie pod tym prysznicem. I faktycznie jak usiadłam, zaczęłam pisać, ten, ten pomysł zaczął ewoluować, bardzo, bardzo fajnie mi się to robiło. Potem wystąpiłam na TEDxie w Krakowie w czerwcu zeszłego roku i po TEDxie podszedł do mnie wydawca z wydawnictwa S Q N i zapytał, czy napiszę dla nich książkę. Ja powiedziałam, właściwie to już napisałam dla Was książkę i jakby e, tylko przyszedłeś, e, po prostu jakby nie ma przypadków w życiu, tak? Że, że okej, czyli widocznie Ty masz ją wydać. Ja miałam ją napisać, a Ty masz ją wydać. I więc podpisaliśmy umowę, faktycznie skończyłam tą książkę. E, bardzo, bardzo dużo czasu i pracy włożyliśmy w to i ja, i wydawca, i, i rysowniczka, i po prostu wszyscy, cały zespół. I właśnie powstała y, nowa książka. To nie jest dieta, taki w końcu ostatecznie jest tytuł. I polega ona na tym, że jakby masz trzydzieści dni i każdego dnia robisz trzy zadania, za które dostajesz punkt. Każdy punkt, który sobie sumujesz, przybliża cię do wygranej. I kiedy wygrywasz, kiedy pokonasz swojego wewnętrznego potwora. No taki jest koncept, że na początku zastanawiasz się, co jest twoim wewnętrznym potworem, czyli na przykład lenistwo, prokrastynacja, nie wiem, podjadanie. Personalizujesz go, czyli rysujesz go, jest, jest tutaj miejsce do, do narysowania, a potem właśnie przez wykonywanie tych zadań i przez zbieranie punktów e, rośnie Twoja przewaga nad tym potworem. Czyli tak z dnia na dzień widzisz, jak Ty jesteś coraz większa, coraz silniejsza, on, on coraz mniejszy. I to faktycznie tak w życiu jest, że siedzi w nas jakiś potwór, który właśnie stoi nam na drodze do osiągnięcia naszego spełnienia, naszych marzeń, wymarzonej sylwetki, cokolwiek tam sobie za- zaplanujemy i my nie wiemy, jak go zwalczyć, więc się tak męczymy w kółko, a właśnie ta, ta książka pokazuje, jak to zrobić. I tak naprawdę To, że masz mieć mniejszy rozmiar, masz zacząć się, się ruszać, czy, czy cokolwiek zrobić ze swoim ciałem, było tylko pretekstem, bo tak naprawdę chodzi też o takie nawyki mentalne, jak na przykład nie marudzić, jak doceniać to, co się ma, jak mówić nie, jak postawić na swoim, jak, znaczy oczywiście nie za wszelką cenę, jak spełniać swoje marzenia. I to są wszystkie te nawyki, które stworzyły mnie na nowo. Ja po piętnastu latach choroby musiałam stworzyć się na nowo. E, moje zdrowie było w ruinie, moje relacje były w ruinie, moje finanse w ogóle nie istniały. Miałam długi, tak, na wiele tysięcy, ponieważ wszystkie pieniądze w ogóle przejadałam albo wywalałam. E, byłam na granicy uzależnienia od alkoholu. Paliłam paczkę dziennie e, papierosów. W ogóle wydaje mi się to nie do pomyślenia. Nic się nie ruszałam, w ogóle nie biegałam. Teraz jestem zdrowa, moje finanse są w dobrym stanie, inwestuję, oszczędzam. Moje relacje są kwitnące, wspaniałe. Przebiegłam dwa maratony, rzuciłam palenie, rzuciłam picie, zdrowo się odżywiam. I to tylko na przestrzeni tak naprawdę dwóch, dwóch, trzech lat, tak? Stałam się nową osobą. Więc chcę pokazać Wam, dziewczyny, jak tą nową osobą się stać. Więc książka to jest tylko trzydzieści dni yy, i te, przez te trzydzieści dni masz yy, trzy zadania dzienne, dziennie. Jedne, jedno zadanie jest, yy, jeżeli chodzi o nasze ciało, drugie zadanie to jest yy, ze sfery jedzenia, a trzecie zadanie to jest yy, nasza, nasze mentalne nawyki. Ale tak naprawdę wszystko się ze sobą łączy. Więc yy, nie dość, że to jest bardzo proste narzędzie, żeby właśnie przyjrzeć się niektórym rzeczom, zrozumieć je i zmienić na zawsze. Dwa, to też jest naprawdę świetna zabawa, bo czasami te zadania są y, zupełnie szalone, fajne, ciekawe, naprawdę y, sa- sama zaczęłam wypełniać tą książkę, tak żeby przetestować, zobaczyć, y, jak to będzie i, i czasami e, bardzo, bardzo dużo mi to daje do myślenia z powrotem. Jakby zastanawiam się nad swoimi y, mocnymi stronami, kim jestem. No po prostu um, ba- bardzo, bardzo pomaga mi odkrywać na nowo siebie i, i myślę sobie właśnie, jak to czytam, że tak, że tak, właśnie w ten sposób stałam się tym, kim jestem teraz. Także jeżeli chcecie wiedzieć coś więcej, Śledźcie teraz mojego Instagrama, Facebooka, mojego Snapchata. Będę wrzucała więcej zajawek, stron. Możecie sobie robić print screeny, czytać, czytać to, co piszę. A piętnastego czerwca będzie premiera. Będę na pewno w Empiku, na, na samym wejściu, także Empik uwierzył w moją książkę, mój wydawca uwierzył w moją książkę. Mam nadzieję, że Wy też uwierzycie w moją książkę i że pomoże Wam stać się takimi osobami, jakie, jakimi miałyście być od początku, zawsze. Takie, y, jakie jesteście w środku, te, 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 te wasze najlepsze, najlepsza wersja Was, która pragnie i chce wydostać się na zewnątrz. I właśnie ta książka Wam w tym na pewno pomoże. Także y, dziękuję bardzo za wysłuchanie. Mam nadzieję, że, że spotkamy się właśnie na kartach tej książki y, i pomyślicie sobie y, o mnie, wypełniając te zadania i zmieniając swoje życie. Także miłej lektury. Trzymajcie się. Pa, pa!